Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o biżuterii, ale nie takiej, co to noszą kobiety, ale o biżuterii ogrodowej. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, a to dlatego, że wyjątkowe rzeczy chcę Wam dzisiaj pokazać. Parę lat temu poznałam sklep, poznałam osoby, które wykonują przepiękne ozdoby rdzawe. Bo o ozdobach rdzawych w dzisiejszym odcinku. Te ozdoby są robione z duszą, z pasją i po prostu to widać. To widać po ogromnym asortymencie, który w tym sklepie jest. Te osoby, które już są ze mną jakiś czas, wiedzą, że na tym kanale, na moich profilach, czy to na Facebooku, czy na Instagramie, polecam Wam rzeczy te, które ja sama wybieram. Czyli dzisiaj chcę się podzielić z Wami miejscem, o którym być może jeszcze nie wiecie. Są to ogrody Wenus. Asortyment w tym sklepie jest wyjątkowy, a to dlatego, że te wszystkie rdzawe ozdoby są zaprojektowane przez właścicieli, sami to wykonują, robią to naprawdę z wielką, wielką pasją. Dzisiaj przejdę po ogrodzie, pokażę Wam, jakie ozdoby nagromadziłam przez ten czas w swoim ogrodzie. Chcę Wam pokazać, jakie skomponowałam z moimi roślinami i może akurat skorzystacie, być może ozdoby rdzawe też i Wam przypadną do gustu. Dobierając ozdoby do swojego ogrodu, w jakim by to stylu nie było, pamiętajcie, jest jedna zasada. To ozdoby mają być dla ogrodu, a nie ogród dla ozdób. Tych ozdób nie może być za dużo, bo wprowadzimy chaos. Na danej rabacie, jeżeli na przykład tak jak tutaj mamy szpaler hortensji, można sobie pozwolić na, zobaczcie, 3 kwiaty. Ja bardzo lubię właśnie ustawiać trójkami, piątkami, w zależności jaka rabata, jakie kwiaty i przede wszystkim jakie ozdoby. Tutaj mamy przepiękne, ja je po prostu uwielbiam, przepiękne kwiaty z taką kulą srebrną. I powiem Wam, że tutaj akurat na tej rabacie są trzy wielkości. I to myślę, że jest dość fajne rozwiązanie. Właśnie jeżeli ustawiamy coś trójkami, to żeby każdy element miał inną wielkość, od najmniejszego do największego. Wtedy takie rzeczy nie będą ciężko wyglądały na danej rabacie, ale wzajemnie będą się uzupełniać. Kwiaty na rabacie, ale nie kwiaty, które rosną. Kwiaty, które przepięknie przyozdabiają. Zobaczcie, tutaj mam rozsypane trzy takie same kwiaty. Możecie zobaczyć, z tyłu mnie jest jeden, tutaj mamy drugi i kolejny jest też w ciągu tych samych rabat. One są takie same i mają tą samą wielkość. Zwróćcie uwagę, że są rozsypane. One są w większych odległościach od siebie, a to dlatego właśnie, żeby rabata nie stała się ciężka. Zobaczcie, gdybym ja tej wielkości trzy kwiaty obok siebie zestawiła, to wyszłaby duża plama rdzawych ozdób i tyle. Takie ozdoby, czy też inne, one muszą być wyeksponowane, więc nie możemy za dużo takich ozdób w jednym miejscu po prostu postawić. Te ozdoby, które właśnie są tej samej wielkości, możemy w ten sposób na przykład ustawić, czyli w takich szerszych odległościach, ale zobaczcie, zwróćcie na to uwagę, one są takie same, czyli jest to kontynuacja danych elementów na rabacie. Metaloplastyka, Ogrody Wenus nie tylko robią asortyment kwiecisty. Zobaczcie, tutaj mam przepiękne ptaszki, są to wróble. Niektóre są, zobaczcie, śpiewające, niektóre są po prostu siedzące na kuli. Zwróćcie uwagę na to, jak one fajnie są nakrapiane. Oczywiście to wszystko jest skomponowane w ten sposób, że ptaki znajdują się przy karmniku. Słuchajcie, wszystko co ustawiamy musi być ustawiane tematycznie. Jeżeli jest karmnik, no to wiadomo, że w tym miejscu bardziej będą ptaki pasowały, a nie kwiaty. Wszystko, słuchajcie, dobieramy sobie wedle uznania, ale także według tego, co już na rabacie jest. Te ozdoby mają być taką iskierką, która będzie pomagała w pięknej wizualizacji danego miejsca.
Przy wejściu na placyk wypoczynkowy możecie zobaczyć kwiaty, ale już takie naprawdę okazałe, baśniowe, wręcz bym powiedziała takie dość odważne. Taki element duży też, słuchajcie, musi mieć jakieś połączenie jeszcze mniejszego elementu. Dlatego w tym miejscu, zobaczcie, skomponowałam w ten sposób kwiaty, żeby były podobne do siebie i żeby z jednej i z drugiej strony zachęcały do wejścia na placyk wypoczynkowy. W moim ogrodzie znajduje się budynek. Ten budynek ma naprawdę bardzo dużo lat. Myślę, że około setki. I ten budynek bardzo mi się kojarzy ze skansenem, <laughs> pomimo że nie ma strzechy, ale ten styl, który właśnie ma ten budynek, spowodował to, że różne ozdoby skansenowe, czyli jakieś tam starocia, zostały wywieszane na ściany. I na tej ścianie nie tylko właśnie takie antyczne rzeczy się znajdują. Za chwileczkę pokażę Wam, jaką kompozycję z liści oczywiście, z rdzy zrobiłam, bo to jest ściana, na której bardzo ładnie takie rdzawe ozdoby wyglądają. Takie rzeczy, które właśnie są w jednej tematyce, ale kształt jest zupełnie inny. Zobaczcie, każdy liść ma inny kształt. To one też fajnie wyglądają, ponieważ jest to taka część, ja bym powiedziała, dość jesienna, elementy jesienne, które w ogrodzie właśnie zdobią ścianę w moim cienistym zakątku. Wychodząc z cienistego zakątka mijamy mały domek ogrodnika, na którym oczywiście też jest element, ale taki element, powiedziałabym, dość śmieszny, bo taki też chciałam mieć w swoim ogrodzie. Tutaj mamy wiedźmę, Babę Jagę, zwał jak zwał, ale ona też swoje miejsce w moim ogrodzie ma.
Ponieważ moja działka jest terenem podmokłym, ale mimo suszy rośliny także cierpią, więc to nie jest tak. Dookoła mamy pokopane rowy melioracyjne, mamy staw, który ma odwodnić naszą działkę. No i od razu nasunęły mi się takie ptaki, które właśnie z wodą można skojarzyć. One są na szpikulcu. Fajnie, słuchajcie, możemy je wbić bez żadnego problemu. Ja tutaj jeden mam, który wbiłam w pniaczka takiego z drewna. Tutaj natomiast jest taki zwykły na szpikulcu. Możemy je przenosić, gdzie nam się podoba i po prostu idziemy, wkuwamy i ozdoba jest już na danej rabacie dobrze umiejscowiona. W tym miejscu była ostatnio dość duża metamorfoza. Nagram Wam koniecznie wideo na temat tego, jak ten taras przeszedł swoją metamorfozę. W tym miejscu poszalałam, nie tylko z tarasem, ale także z ozdobami. Mamy tutaj przepiękne ważki i motyle, które jeden siedzi na lustrze, a drugi jest nad lustrem. Takie ozdoby dobierajmy tematycznie. Zobaczcie, tutaj mamy rabatę, na której są kwiaty. Będzie róża, która będzie wchodziła nam na ścianę. Więc kwiatów tutaj będzie tyle, że właśnie tematyka kwiatów nasuwa nam, aby w tym miejscu, jeżeli chodzi o ozdoby, były właśnie motyle, ważki. One są przyczepione wkrętem albo na gwoździku, w zależności co tutaj na ścianie miałam i jakie sobie tutaj wieszałam. Nie jest to skomplikowane. Takie rzeczy, które gdzieś tam sobie są na rabacie wbite, czy też takie są powieszone, one po prostu są. Ale możemy takie ozdoby mieć, które pełnią funkcję. Funkcję, która nada tajemniczości, nawet powiedziałabym romantycznego wyglądu danej rabaty. Za chwileczkę Wam pokażę przepiękne lampiony. One są moje ulubione z całego asortymentu, jeżeli chodzi właśnie o lampiony. Przepiękne, kwieciste. Zresztą co ja będę Wam opowiadać, ja po prostu to pokażę. Wieczorami przyjemnie się siedzi na rabatach, jak mają one taki swój charakter, mają jakieś oświetlenie. No i właśnie tutaj mowa o tych lampionach, które bardzo, bardzo lubię.
W tym momencie jest troszeczkę jasno, żebyście zobaczyli ten blask mieniących się tea lightów. Są to przepiękne ozdoby, które nie dość, że zdobią, to i nadają właśnie takiego charakteru romantycznego. Tak przyjemnie, fajnie siedzieć sobie wieczorami w ogrodzie, jak lampiony przyświecają na rabatach. Dość nietypowe, bo tutaj mamy prawdziwy ogień, nie jakiś tam solarny, tylko prawdziwa świeczka tea lighty. I powiem Wam, że to jest też bardzo fajne rozwiązanie. Jak mamy gości, możemy sobie przynieść takie tea lighty, zaświecić i po prostu nastrój w danym miejscu totalnie się zmienia. Na rabacie, na której znajduje się szpaler hortensji, zostały wbite kwiaty talerzowe, oczywiście też z kulą, którą po prostu w tych ozdobach uwielbiam. I zwróćcie uwagę, to są kwiaty, które są na szpikulcu. Możemy sami komponować te kwiaty i ich wysokość, więc to też jest bardzo fajne rozwiązanie, że możemy bardziej wcisnąć tego szpikulca i kwiat robi nam się niższy. Na tej rabacie są 4 sztuki. Pamiętacie? Mówiłam, że lubię trójki. Dlaczego 4 sztuki? 3 było za mało. 4 jest w sam raz, bo ozdoby, czy też kule na przykład na rabatach sadzimy trójkami, piątkami i tak słuchajcie wzwyż. I teraz, jeżeli trójka nie pasuje, teoretycznie powinna być piątka. Natomiast na tym odcinku 5 takich kwiatów niestety, ale za bardzo by przykuwało swoją uwagę. I o ile te ozdoby mają być widoczne, ale nie mogą też przyćmić kwiatów, naturalnego piękna. Dlatego te odległości, które mają te kwiaty rdzawe, uważam za odpowiednie. Dajcie mi znać w komentarzach, jak uważacie, jak Wam się podobają, czy też nie moje kompozycje właśnie z rdzą, powiedzmy w roli głównej, bo ja ustawiając te ozdoby absolutnie nie chcę przyćmić naturalnego piękna rabat.
Te wszystkie ozdoby, które Wam pokazałam, dzięki temu, jak je skomponujecie, mogą być w ogrodzie nowoczesnym, jak i w ogrodzie nawet o charakterze naturalistycznym. Zobaczcie tutaj, tutaj to już jest prawdziwa sztuka. I teraz pytanie, czy to ptak, czy kobieta? Napiszcie mi w komentarzu. Tą rzeźbę bardzo, bardzo lubię. Ślicznie komponuje się właśnie w trawach. Wygląda pięknie. Natomiast przy mojej budlei mam motyle. Są tutaj 3 sztuki od największego do najmniejszego. Zobaczcie, ten duży, no może mieć z 60 parę centymetrów rozpiętości swoich pięknych skrzydeł. Ozdoby są płaskie, są też 3D. Tutaj po prostu asortyment, tak jak mówię, jest ogromny. Ogrody Wenus to nie tylko rdzawe ozdoby, ale także ozdoby z białego betonu. Ale dzisiaj nie będę Wam ich pokazywać. Dzisiaj chciałam skupić się na jednym rodzaju, który mi osobiście bardzo odpowiada. Dajcie mi koniecznie znać, czy ten charakter ozdób biżuterii ogrodowej jest bliski Waszemu sercu, czy po prostu może wolicie coś innego. Na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek spodobał Wam się. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę. No i koniecznie napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tego typu ozdobach. No i oczywiście, jeżeli odcinek Wam się spodobał, dajcie kciuka w górę, udostępnijcie, co by więcej osób mogło zapoznać się z asortymentem Ogrody Wenus. Po prostu ja jestem pod wrażeniem, za każdym razem jak tam jestem, widzę coś nowego i coś równie pięknego jak te ozdoby, które już mam. Z mojej strony to tyle. Żegnam się z Wami. Oczywiście dziękuję Wam serdecznie, że jesteście ze mną, że wracacie do moich filmów i odwiedzacie mój ogród na Instagramie i na Facebooku. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.